Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, zapraszasz do siebie utrudzonych, obciążonych. Mówisz, przyjdźcie do mnie. A czy oni przychodzą? Wielu, wielu jest utrudzonych, obciążonych, chorych. Do wszystkich kierujesz to zaproszenie, ale nie wszyscy przychodzą. Bo albo Ciebie w ogóle jeszcze nie poznali, albo kiedyś o Tobie słyszeli, może nawet przyjęli sakramenty święte i dzisiaj o Tobie nie pamiętają. Może jeszcze do niedawna przychodzili tutaj na Eucharystię do Ciebie, a teraz wielu z nich się boi. Mogą się zakazić.
Tak, Panie Jezu. I kto ich pokrzepi, jeśli nie Ty? Tak, to ludzie na swoje sposoby próbują radzić sobie z problemami, ze swoimi problemami, tak to nazywają. Sami próbują. No i co? I brną. Brną w grzechach. Zamiast zbliżać się do Ciebie, to się oddalają. Nie przychodzą do Ciebie, ale też jeszcze przekraczają przykazania Boże. I gotują sobie śmierć, wielu z nich, w imię wolności, imię wolności, tak zwanej wolności. Tak, Panie Jezu. I mówisz, weźmijcie moje jarzmo na siebie. Co to znaczy? To, które nazywamy swoim, też byśmy Twoim nazywali, uczynili Twoim, to znaczy znosili trudy, choroby jako Twoje, w Twoich intencjach. Tak, Panie Jezu, nie przyszedłeś na ziemię po to, bo Ci się podobało cierpieć. Nie, ale żeby zbawić. Jeśli my dołączymy do Ciebie, do Twoich intencji, to wtedy będzie Twoje jarzmo. Tak. I wówczas będziemy potrafili je znosić. A tak naprawdę to Ty na siebie weźmiesz ciężar, a my jedynie, tak jak ten Szymon Cyrenejczyk, trochę poniesiemy ten krzyż, który dla Ciebie jest zawsze większy. Pozostawiasz sobie większy ciężar i to jest Twoja wielka miłość. To jest Twoja wielka miłość.
I mówisz, uczcie się ode mnie znosić te ciężary. A jak Ty znosiłeś je? W dzień nauczałeś, uzdrawiałeś. To nie było łatwe. A potem krzyż. Przed tym jeszcze biczowanie, ciernią koronowanie. Jak Ty sobie z tym radziłeś? Przedtem, co stałeś na Golgocie, zanim byłeś prowadzony przed arcykapłana, przed Piłatem, to rozmawiałeś ze swoim Ojcem w Ogrójcu. Modliłeś się. I w ogóle przez te lata nauczania wiemy, modliłeś się. Ewangelie wspominają paroma zdaniami. Nie wchodzą w treść Twojej modlitwy, a my się możemy jedynie domyślać. Tak, to co robiłeś, to wpierw omówiłeś ze swoim boskim Ojcem. Tak, Panie Jezu. I my uczymy się od Ciebie to, co robić chcemy, żebyśmy najpierw z Tobą omawiali, Tobie polecali. I Panie Jezu, w tej chwili też tak pragniemy Tobie polecić to wszystko, co chcemy jeszcze zrobić, a najpierw podziękować za to, co już Ty przez nas dokonałeś. Tak, dziękujemy Ci za nasze rodziny, dzieci, za to, co Ty dokonałeś przez nas. A nam się wydaje, że to myśmy zrobili. Panie Jezu, <clears throat> są też tacy, którzy bardzo chcieliby tutaj przyjść, Ty wiesz. Jeszcze do niedawna tutaj Ciebie adorowali, a nie mogą, bo są bardzo ciężko chorzy.
I tych, Panie Jezu, polecamy Ci tutaj. Tych wszystkich cierpiących, którzy pragną tutaj być blisko Ciebie, ale nie są w stanie, nie potrafią, są tak bardzo słabi. Tak, Panie Jezu, bardzo Cię prosimy, byś ulżył ich cierpieniom i żebyś dał im siebie odczuć, że Ty jesteś blisko. Tak, tylko z Tobą można cierpieć godnie. Tak, Panie Jezu, męczennicy dzisiaj też są. Ty wiesz, w tej chwili też cierpią. Chrześcijanie są zabijani w okrutny sposób. Nie mogą tutaj być, ale my w ich imieniu, Panie Jezu, Ciebie prosimy. Daj im odczuć swoją obecność. Daj im odczuć. Niech Cię zobaczą oczyma wiary, a widząc Ciebie podołają. Panie Jezu, już za to Ci dziękujemy, za to, co będzie. Tak, bo Ty wysłuchujesz próśb. Jesteśmy przekonani o tym, dlatego do tych próśb dołączamy dziękczynienie. Bądź pochwalony Ty, Twój Ojciec i Duch Święty. Chwała Ojcu i Synowi
I Duchowi Świętemu, jako była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.